Cześć, nazywam się Andreas von Beckerath i jestem niezwykle dumny, że zostałem desygnowany na ambasadora Szwecji w Polsce. Jestem w Warszawie tydzień i już znalazłem wiele ulubionych miejsc. Nie mogę się doczekać, aby lepiej poznać Polskę i podróżować po tym pięknym kraju i spotykać się z Polakami we wszystkich sferach życia. Chętnie też spróbuję nauczyć się trochę polskiego, bez oszukiwania, bo teraz czytam z promptera. Aby mi pomóc, gdy się spotkamy, proszę powiedz kilka słów po polsku i miej wyrozumiałość dla mojej słabej wymowy. Moja żona Anna pracuje dla miasta Sztokholm. Nasza córka Lisa zaczyna studia, a nasz syn Will kończy liceum. Na pewno będą odwiedzać Polskę i nie mogę się doczekać, aby pokazać im wszystkie ciekawe miejsca. Poza rodziną i pracą moim głównym zainteresowaniem jest sport i kultura. Jestem bardzo zadowolony, że mogę mieszkać obok Królewskiego Parku Łazienki, gdzie mogę uprawiać moje ulubione dyscypliny sportowe, koszykówkę i piłkę nożną, a także słuchać fantastycznych koncertów fortepianowych Chopina. Większość mojej kariery pracowałem jako dyplomata. Ostatnie dziesięć lat koncentrowałem się na Europie Wschodniej, a głównie na wsparciu dla Ukrainy. Byłem ambasadorem w Kijowie w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego, a ostatnie sześć lat byłem dyrektorem Departamentu Europy Wschodniej w naszym ministerstwie. Stosunki dwustronne między Szwecją a Polską są bardzo silne. Łączą nas relacje gospodarcze, społeczne i kulturowe, a Polska jest jednym z naszych najważniejszych partnerów w dziedzinie polityki obronnej i bezpieczeństwa. Wraz z moim genialnym zespołem w ambasadzie nie mogę się doczekać dalszego rozwijania tych relacji.